Zapraszamy do skorzystania z wiosennej promocji Vectra. Przygotowaliśmy dla Państwa atrakcyjne oferty łączone. Proponujemy pakiet srebrny z dekoderem H D oraz szybkim internetem trzydzieści megabitów na sekundę z routerem Wi-Fi w cenie sześćdziesiąt cztery dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie. Pakiet złoty z dekoderem H D oraz szybkim internetem trzydzieści megabitów na sekundę z routerem Wi-Fi w cenie osiemdziesiąt złotych miesięcznie. Oraz pakiet platynowy z dekoderem H D oraz szybkim internetem trzydzieści megabitów na sekundę z routerem Wi-Fi za dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie. W ofercie pozostaje bardzo popularna zimą wśród klientów Vectry oferta na pakiet platynowy z dekoderem H D, szybkim internetem trzydzieści megabitów na sekundę z routerem Wi-Fi oraz telefonem stacjonarnym pięćdziesiąt minut w cenie dziewięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt złotych miesięcznie. Zachęcamy także do bezpłatnej wymiany swojego starego dekodera cyfrowego S D na H D Motorola. Zmiana odbywa się bez dodatkowych kosztów jednorazowych i miesięcznych dla klienta. Skorzystaj z promocji lokalnej na internet Vectra. W cenie trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt złotych na miesiąc otrzymasz nielimitowany dostęp do internetu o prędkości dziesięć megabitów na sekundę, natomiast w cenie trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt miesięcznie otrzymasz nielimitowany dostęp do internetu o prędkości trzydziestu megabitów na sekundę oraz dodatkowo gratis dostęp przez Wi-Fi. Lubisz godzinami rozmawiać z rodziną i znajomymi? Telefon stacjonarny bez limitu to koszt jedynie czterdzieści złotych miesięcznie. O więcej ofert zapytaj lokalnego przedstawiciela handlowego Vectry w Krapkowicach, firmę Teleserwis na osiedlu Trzydziestolecia dziewięć lub poprzez telefon pięćset jedenaście czterdzieści cztery dziesięć dziesięć.